Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Maget, witam Was w kolejnej bitwie, która kandyduje do miana bitwy miesiąca w obecnej aktualizacji. No i tym razem mamy kolejny krążownik. Nas, za sterami Stalingrada, którego widzicie na ekranie, siedzi zakręcony z klanu Ares. Matchmaking, jak widzicie, jedyny słuszny, same dychy, sporo deseczek, cztery i mamy lotnię w powietrzu, tylko dwa pancerniki na stronę. No i tu mamy Puerto Rico, co ciekawe, zobaczymy, jak sobie tutaj kolega pogra i będziemy sobie oglądać bitwę na mapie Dwaj Bracia. Wybaczcie, że ostatnio materiały pojawiają się no, rzadziej niestety, ale robię co mogę, ale no, mam małego człowieka w domu, który jest niestety bardzo absorbujący pod względem czasu wolnego. Poza tym jak wracam z roboty, no to też z tym czasem jest krucho, ale postaram się to nagrywać jakoś tam w miarę yy, częściej troszeczkę. O dziwo widzę, że zakręcony odpuszcza tą flankę. Yy, tutaj płynie sobie Kleber w tą stronę, płynie sobie Harugumo. Yy, z krążowników z tej strony płynie tylko Hindenburg. Kreml na razie jest taki, widzę, niezdecydowany, gdzie popłynąć. A i Minotaur tu jeszcze się kręci w tą stronę. Troszeczkę przyspieszymy, bo na razie nic się nie dzieje. Początkowe etapy bitwy. Czerwoni już zaczynają przejmować powolutku A. Na D jeszcze nikogo nie ma. Pojawia się Salem. Ładnie ustawiony, leci pięknie salwa do niego. Zobaczymy, ma, ma potencjał to wejść. Ty, pociski z tylnej wieży trzymają się za rączkę, bardzo ładnie. No i tak można zaczynać. dwadzieścia dwa tysiące, dwie cytadele, piękna salwa na dzień dobry. I tu nam wypływa Minotaur, też burtą, bo jak inaczej, chociaż nie, to on się odwraca, tu dużego damage'u na nim nie zrobimy. No ale pięć tysięcy złapał. Salem już też się troszeczkę odwrócił. Mamy tu jeszcze Shimę i Zetkę. Na razie pancernik widać tylko jeden, jeszcze Montana się nie wyświeciła. Salem znowu pokazuje burtę. Żeby grać dobrze na Stalingradzie, trzeba nim grać dużo, bo on ma zupełnie inne właściwości tych pocisków. Pięknie, znowu cytadela na tym panu. Yy, właściwości pocisków są inne z tym, bo nie dokończyłem, że są po prostu szybsze i trzeba brać mniejsze wyprzedzenie przy celowaniu na wszelkie odległości, więc to jest troszeczkę uciążliwe. Jak przesiadamy się z innego okrętu, no to trzeba wziąć jednak poprawkę na to, że te pociski latają szybciej, no i trzeba celować bliżej przeciwnika. Poszedł radar, ale nie wykrył nikogo, bo radar nie sięga do końca K P A. Leci tam Hakuryu. Przyspieszymy. Mamy Minotaura na full hubsie. O, jest Montana na dwudziestu kilometrach. Że ta flanka widzę bardzo ostrożnie. Tutaj zakręcony na razie nie daje się w zasadzie wyświecić. O, salwa kolejna w Salema. Salem ma chyba chęć dostać dobry wpierdziel. Oj, szkoda, szkoda. Ładnie wyglądało. Shima raczej zostanie zjedzona, bo tam jest Harugumo, Kleber, Hinden. O, jeden pancernik już żeśmy stracili.
No to jest niestety efekt strzału w wyspę na początku. Pociski, mimo że trafiły w wyspę, to wizualnie lecą dalej i niestety widzimy, że dolatują do... O, właśnie tutaj znowu nie wejdzie, bo trafiło w wyspę. Mimo że lecą, to jednak damage'u z nich nie będzie. Przednia wieża już poszła ładnie teraz. Ale chyba trochę za bardzo do przodu. No teraz może przytulić. Mógłby już zginąć. Tak jest, dwie cytadele, trzy penetracje. Pierwszy frag na koncie przy sześćdziesięciu tysiącach. Na szesnastu kilometrach mamy Montanę, gdzieś tu był jeszcze Minotaur w pobliżu. Widzimy, że strzela, więc jest przy wyspie. My strzelamy teraz za friko, bo nikt nas tutaj nie świeci z tej strony. Już nas widać. Montana stoi, więc można sobie wybrać, gdzie celujemy. O, będą cytki jakieś? No niestety, pięć czterysta tylko. Radar już gotowy, więc Minotaur może się tutaj srogo zdziwić. Dziobeczkiem kapujemy. cztery siedemset. Minotaur jest na szczęście ustawiony tak, że powinno w niego wejść. Wystarczy? Ajej, dwie cytadele, ale Minotaur nadal żyje. Nic sobie nie robi z tego, że dostał taką bułę i jest wykryty przez radar, ale dopiero zaczął teraz ruszać. W dodatku widzi, kto do niego strzela. Zrykoszetował. O, teraz pokazuje burtę, więc teraz mam nadzieję, że będzie dewast, tak? To już nie może nie wejść, chociaż o ile się o wyspę nie rozbije. Uch! No i pięknie. Tamta salwa z tylnej wieży pięknie się skupiła. Wpadły trzy cytki, no i przednia wieża dobiła. Mamy dewasta. Drugi frag sto dwadzieścia trzy tysiące w zaliczniku. Kurczę, żeby to, ta, ta, ta gra była trochę bardziej dynamiczna, jakaś na małym dystansie. Nie mówię o tej bitwie ogólnie, tylko o, o całej grze o World of Warships, to wtedy ten komentarz może byłby bardziej dynamiczny. A tak to, to jest taka gra na spokojnie. Jeżeli no już wlecimy jakimś krążownikiem na kilka kilometrów pod dwa pancerniki z torpedami, no to może się trochę dziać. Można troszeczkę dynamicznie komentować, ale na razie to jest spokojna bitwa, spokojna gra. Nie ma jakichś tam dynamicznych zwrotów akcji, nie jest to piłka nożna, żeby się jakąś tutaj ekscytować i podniecać. Ale powiem wam, że fajnie by chyba było komentować takie bitwy, gdzie naprawdę byłoby to wszystko szybko się działo. Tak jak na przykład w Counter-Strike'u możemy komentować takie bitwy. Znaczy oglądać komentarze, bo ja Counter-Strike'a nie komentuję.
Trzeba by najpierw trochę w Countera pograć, żeby ogarnąć miejscówki i wtedy można by się brać za komentowanie, ale kogo to tam. Chociaż może. Smoleńsk, o ten śmierdziel. Dobrze. Bardzo dobrze. Och, ale mi teraz dobrze zrobił tutaj zakręcony. Trzeba tępić zarazę. Piękna salwa. Smoleńsk jest bardziej podatny na yy, właśnie taki ostrzał, jak tu widzicie, kiedy jest skontowany. <laughs> No aż sobie pomachał. Yy, Smoleńsk jest bardziej podatny, jak jest skontowany, bo jak jest centralnie ustawiony burtą, pociski lecą prostopadle do burty, no to przeważnie wchodzą w erpeny. I to jeżeli wiemy, jak to wykorzystać, możemy podchodzić do przeciwnika na blisko i do, nawet do pancerników je torpedować, bo wszystko po prostu przeleci przez nas na wylot. O, to jest Zetka bez kamo, taka incognito trochę. Ło, trzy tysiące sześćset, szkoda, że nie więcej. I frag z sekundarki, pięknie. Cztery fragi, sto sześćdziesiąt tysięcy na koncie, lecą, płyną torpedy znaczy. No niestety dwie przytulimy. Dwie torpedy za dwadzieścia tysięcy to jest damage, który jesteśmy w stanie zaakceptować. Tu przed nami jest Kreml. Tamta flanka co prawda ma okrętów dosyć sporo jeszcze. Widzimy, że w tej chwili z naszych okrętów kto fragował? Tylko my tu mamy fragi? Tylko zakręcony. A nie, jeszcze przepraszam, Kleber jednego sfragował. Resztę fragów zrobił zakręcony. Tamta flanka ma raz, dwa, trzy, cztery okręty i lotnie, już trzy. No i Hinden na środku, ale cały czas się cofa, nie ma z kim walczyć. Tutaj widzę, że o, wykryta lotnia i Kreml na środku, także trzeba ostrożnie, bo jak wypłyniemy za mocno, to będzie nas biła i Montana stamtąd, i Kreml tutaj z naszej lewej. Że tu trzeba zobaczyć, co tu się da zrobić. Ta flanka też już nie istnieje praktycznie. Poza zakręconym i Harugumo nie ma tutaj nikogo. Hinden się zawrócił. Tam jest co? Minotaur na full hapsie, pięknie. Nie ma tak aktywne wsparcie. Chociaż wiem, że akurat strata H P nie jest wyznacznikiem tego, czy ktoś walczy aktywnie, czy nie. No ale jednak wypadałoby trochę w tej bitwie wziąć udział. Kreml to chyba środkiem będzie pruł tam na kapa, coś mi się wydaje, bo tu do tej pory go nie widać. Harugumo nie wiem, tak, siedzi w dymie Haru. Więc no... Kreml popłynął środkiem, bo już byłby widoczny. Mamy pożary. No, Kremla nie widać, popłynął środkiem na naszego kapa. Tam się spotka z Minotaurem, którego zapewne zaraz zdewastuje. Chciałbym to zobaczyć. Lecą te paskudy. Zobaczcie, Minotaur pokazuje burtę, będzie torpedować, już połowy H P nie ma, więc chyba przeżyje to, to spotkanie i uda mu się storpedować. Tak, udało mu się.
Mamy Krakena, tutaj wpadły dwa trafienia, mamy pięć fragów, sto siedemdziesiąt siedem tysięcy, jakie radości. No Minotaurowi się udało, tylko dlatego, że Kremlowi polosowało gorzej niż powinno i tylko połowa H P, H P spadła z tego Minotaura. Mogło być więcej. Przyspieszymy na razie, bo nie ma z kim walczyć. No właśnie, Minotaurowi się udało. No brawo. A w międzyczasie jeszcze Kreml zdążył nam ściągnąć Hindenburga. No i zostały raz, dwa, trzy, cztery, pięć okrętów przeciwnika, przy czym lotnia jest na krańcu mapy, a my jesteśmy na zupełnie drugiej stronie w tej chwili yy, pola walki, więc trzeba będzie troszeczkę poczekać na jakąś akcję. Przyspieszymy jeszcze. Trzy okręty przeciwnika zostały. Minotaur też na full hubsie będzie walczył z naszym Minotaurem, którego powinien raczej zjeść. Tu chyba będzie torpedo... O właśnie, już go zjadł. No i zobaczmy. Kapujemy. Niestety bicia na razie na Minotaura nie ma, bo on się odkręca w kierunku naszych okrętów. Przyspieszymy. Może ja przejmę kamerę, bo się robi epileptycznie. No, mamy dwa kapy, dwieście punktów prawie przewagi i dwa okręty przeciwnika, Minotaur i Midway. Jakby tak Hakuryu nasze zechciało wykryć tego yy, ich Midwaya, to można by do niego postrzelać, a tak nie wiem, gdzie latają nasze samoloty, chyba w kierunku Minotaura, który tłucze je jak tylko chce. A Minotaur się kieruje znowu środkiem do nas. No, dobija Henia. cztery do dwóch w okrętach.
Anti-aircraft gun crews are on full alert.
No, Hakuryu ze wsp-, o! Już miałem powiedzieć, że Hakuryu razem ze Stalinem sobie poradziły z samolotami, ale jednak sobie nie poradziły. No i nie ma komu teraz wyświecić tej lotni przeciwnika. Rasza raczej na to nie wpadnie, żeby coś tam zdziałać, ale wychodzi nam tutaj na dupę Minotaur. Zobaczymy, czy tutaj będzie na niego celował. Zakręcony? Pewnie tak. Nasza lotnia jest zbyt zajęta ceniem samolotów nad Minotaurem, żeby wyświecić nam czerwone lotnisko. On teraz będzie siedział tam, żeby nie, nie było na niego ostrzału. Chyba że będzie na tyle głupi, że wyjdzie pod ostrzał, no to już wtedy będzie porobione.
Anti-aircraft gun crews are on normal alert.
Trzy, prawie cztery minuty do końca bitwy. Niestety radar się kończy.
trzy, dziewięć, o, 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 dobre, dobre, to było dobre. Ojej, ale z takiej salwy tylko trzy tysiące, no co za ból. I duży kaliber w międzyczasie nam tu wpadł jeszcze. Także czwarte osiągnięcie. Pędzimy, pędzimy. Oczywiście lotnia zajęta dalej traceniem samolotów nad Minotaurem. Brawo dla tego pana, wielkie. Pytanie, czy wylezie? Midway nas widzi, więc jest blisko. No na węch to możemy pyknąć, jest bliziutko. O! Cytadelka, wsparcie, piąte osiągnięcie, sto dziewięćdziesiąt cztery na liczniku. Midway, widzę, próbuje tutaj torpedować w dym, zobaczymy, czy mu się uda. Chyba nie zdąży. Ojej, szkoda salwy, dziewięćset punktów tylko Minotaura. No i teraz może być niebezpiecznie, bo on może chcieć torpedować. Ale jak się odwróci na tyle, żeby torpedować, to dostanie cyta i będzie po zawodach. Lecą torpedowce w naszym kierunku, więc i my musimy troszeczkę burty pokazać, żeby wszystkich torped nie zgarnąć. Sojuszniczy też by fajnie byłoby nie dostać. No i chapiemy komplet. Na szczęście, aha, jest Kuzniecow na pokładzie, więc troszeczkę nam tutaj ratuje dupę. No i wystarczyło. dziewięć tysięcy, szósty frag, dwieście siedem tysięcy na koncie. To było już niebezpieczne. Ale gdyby nie Kuzniecow, to raczej by się ta bitwa zakończyła dla zakręconego. Samolotów pospadało w międzyczasie dosyć sporo. O, dobry zrzut. Przeżyjemy na spokojnie te dwie torpedy. Jedna się nie uzbroiła, druga nie trafiła. To dobre. No i mamy komplet. Nasza lotnia w końcu zajęła się teraz ganianiem czerwonego lotniska, ale już teraz to po zawodach. A tam na krańcu mapy jest, jeszcze będzie go widać, może zrobimy na nim jakiś damage. Chociaż nie, nie zdążymy, bo punkty się skończą. Podsumowanie mam tylko w takiej formie, niestety zakręcony gdzieś zgubił tego screena, także dwieście siedem i pół tysiąca damage'u, czternaście cytadel, sześć fragów, dwa dewastujące uderzenia, ekspert, jak to tam się to osiągnięcie nazywa od sekundarki? No nie wiem, sekundarka w każdym razie. Kraken, duży kaliber i wsparcie, także bardzo ładna bitwa, ładnie pociągnął tutaj flankę. No i niebotyczny wręcz exp bazowy na poziomie trzy tysiące, prawie dziewięćset. O, ekspert walki w zwarciu, dokładnie tak się to nazywa. Także bardzo ładna bitwa, kolejny solidny kandydat do bitwy miesiąca. No i z mojej strony dziś to wszystko. Do usłyszenia, moi drodzy, i na razie.